Witam serdecznie wszystkie wodniki i zapraszam na prognozę miesiąca lutego. Słońce znajduje się w Waszym znaku i te osoby, które jeszcze nie obchodziły urodzin, yy, otrzymają ode mnie najlepsze życzenia. Niech spełniają się Wasze życzenia i marzenia. Słońce pozostanie jeszcze w Waszym znaku do osiemnastego lutego i wykorzystajcie ten czas, dlatego że jest to najlepszy czas, jeżeli chodzi o Wasze sprawy, jeżeli chodzi o spełnianie marzeń, życzeń, jeżeli chodzi o szukanie nowej pracy, o pokazanie się. Macie dużo siły, dużo mocy, ale także energia tego słońca, która Wam przyświeca jeszcze do osiemnastego, pozwoliłabym sobie na nie tylko zrealizowanie marzeń i życzeń, ale także przemyślała, gdzie na naprawdę chciałbym coś jeszcze zrobić, czy zainwestować swoją energię, dlatego że to słońce, to co dokonasz dookoła tego dnia, na przykład kiedy masz urodziny, jest, rozciąga się na całe dwanaście miesięcy i niech będzie to Na, na, niech będą to najlepsze rzeczy, ale także mają się spełniać Twoje życzenia i marzenia. Saturn pozostaje jeszcze w Waszym znaku do siódmego marca, ale Saturn czuje się dobrze, pamiętajcie, w Waszym znaku, należy do Wodnika i do Koziorożca. Jeżeli chodzi o tematy profesjonalne, życiowe, możesz tutaj z tym Saturnem jeszcze podjąć długofalowe decyzje. Ta moc tego słońca, ta energia, pozytywne, pozytywne siły skieruj na siebie, ponieważ miesiąc rozpoczynamy pełnią w znaku lwa, intensywną pełnią, nagłe, nieoczekiwane zmiany, jednocześnie dzień wcześniej niespodzianki, bo słońce w Twoim znaku ustawia się w kwadracie do Urana i tu można oczekiwać, jeżeli chodzi o tą pełnię w znaku lwa, u Ciebie zmiany, jeżeli chodzi o partnerstwa i relacje wszelkiego rodzaju, razem ze Słońcem będziesz Ty podejmował jakieś decyzje. Może to dotyczyć wyjścia z jakiejś współpracy, wyjście z jakiejś kooperacji, zrezygnowania z jakiejś przyjaźni, z jakiejś znajomości, zakończenie jakiegoś partnerstwa. Dodatkowo pełnia ukazuje Ci otoczenie. Kto tu naprawdę Cię ogranicza, kto pozwala, abyś się spełnił, z jakimi ludźmi, w jakich partnerstwach, w jakich, w jakich znajomościach możesz pokazać taki, jaki jesteś. Możesz podkreślić swoją indywidualność. Może także pełnia pokazać Ci, jak Ty się przedstawiasz, jak Ty jesteś odbierany, jaki masz imidż, jak ludzie Cię oceniają, ale nie patrzyłabym za dużo właśnie na innych. Pamiętamy, że opinia innych nie wpływa na zmiany w Twoim życiu, ale to Ty podejmujesz decyzję, jeżeli chodzi o przyszłość, jeżeli Ty coś czujesz, jeżeli robisz to, gdzie naprawdę się spełniasz, jeżeli wierzysz w to, no to naprawdę to się uda. W kwadracie do Urana może chodzić także o jakieś zmiany związane z domem, z rodziną, z jakąś sytuacją y, związaną, może być także związana z korzeniami, z y, rodzicami, y, z sytuacją mieszkaniową i ponieważ ta, ta pełnia oświetla i dodatkowo podczas tego dnia Mars jest w kwadracie do Wenus, no jest to niekorzystne na pewno dla partnerstw, które, które nie bazują na harmonii, które nie bazują na miłości i na równości i można tutaj oczekiwać nagłych, nieoczekiwanych zmian. Czy też może być tak, że, że ktoś się nawet wyprowadzi z domu, czy postanowi zamknąć jakąś współpracę i kooperację, nawet w bardzo szybkim tempie, nie dziękuję. Może jesteś w otoczeniu ludzi, którzy są zbyt egoistyczni, którzy lekceważą ciebie, którzy nie pozwalają ci się spełniać, gdzie jest coś narzucane, tak, to tutaj wodniki będą z takich, z takich układów będą rezygnować, czy też wychodzić. I kwadrat tego Urana będzie związany także z miejscem zamieszkania, z miejscem be-, bezpieczeństwa lub też jakaś sytuacja z zewnątrz yy, pokaże Ci, czy to miejsce, w którym mieszkasz, naprawdę czuje się bezpiecznie. Może być tak, że trzeba będzie szybko reagować, że trzeba będzie szybko działać, ale Wenus w kwadracie do Marsa no jest na, na pewno związany z relacjami i partnerstwami. Dla niektórych wodników może to oznaczać, ponieważ Mars stoi pozytywnie jeszcze do marca, zakończenie jednej relacji i wskoczenie w drugą relację może dotyczyć także uporządkowanie sytuacji z dziećmi, które będą pozytywnie zakończone, dlatego że jest ta, także ten Mars w pozytywnym aspekcie. Podczas tego dnia masz dużo siły, ma, masz dużo mocy. Jeżeli ty y, wybierzesz decyzję serca, po prostu będziesz decydował, będziesz decydował serce, podejmiesz decyzję serca, będzie ta, ta pełnia zakończy się pozytywnie, dlatego że podczas tego, tego dnia następnie Merkury, bowiem znajdujący się w znaku Koziorożca, ustawia się w sekstylu do Neptuna. Jest dużo wiary, dużo zaufania w to nowe, ale też wiesz w sekstylu do Neptuna, że to, co czujesz, te decyzje, które będą związane właśnie z czuciem, są na, na długi, długi czas. Ten Merkury do jedenastego pozostaje za tobą.
I tutaj y, będzie się także łączył z Plutonem, ponieważ ten Merkury y, później przechodzi do Twojego znaku, ale do jedenastego, do jedenastego widzę, że wodniki się czegoś uczą. Może też chodzić o jakiś wyjazd, może też chodzić o przygotowanie się do jakiegoś kursu, do jakiegoś egzaminu. Dla niektórych z Was jest także temat zdrowia, zajęcie się tym tematem zdrowia, zajęcie się tym, jak kierować tą swoją energię. Tą energię otrzymacie na pewno już w marcu, kiedy Pluton przejdzie do Waszego znaku. Sam Pluton oznacza ja mam moc, ja mam tę siłę, tę siłę i w jaki sposób tą siłę wykorzystuję. Pozostanie w Twoim znaku prawie dwadzieścia lat, ale na razie razem z tym Merkurym jest zastanowienie do jedenastego, na co właśnie skierować tą energię. O co chcesz walczyć, co jest dla Ciebie ważne, co jest dla Ciebie priorytetem, jaki masz cel i w znaku Koziorożca można tutaj sobie naprawdę wysortować i wyznaczyć nie dziesięć celi, tak, że łapię dziesięć srok za ogon, ale wybrać naprawdę ten cel życiowy, jeżeli chodzi o profesję, sytuację domową i y, także zajęcie się swoją, swo-, swoimi tematami psychiki. Możliwe, że są jeszcze jakieś tematy z dzieciństwa, które są nieuporządkowane, które są jeszcze nie zamknięte, które nosisz w sobie i tu następuje segregacja razem z tym Plutonem, na którego jeszcze nie masz, nie, nie masz tutaj, nie masz tutaj wpływu, ale on będzie Ci pomagał te trudne tematy wszystkie zamykać do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jaka dziwna data, zauważcie, jak Pluton przychodzi do Waszego znaku, dwudziesty trzeci, trzeci i dwudziesty trzeci rok. No to będzie miało na pewno znaczenie. Merkury bowiem, planeta biznesu, interesu, od jedenastego przechodzi do Twojego znaku i super, bo pozostanie do końca miesiąca i jest to najlepszy czas na zarabianie pieniędzy, na biznesy, na interesy, na spełnienie się osobiste, na eksperymentowanie, na poznanie ważnych ludzi. Może będziesz gdzieś wyjeżdżał, będzie dużo rozmów, będzie dużo kontaktów po, po tej pełni, będzie dużo pomysłów, czy też może szalonych idei. Bardzo dobry czas na zarabianie pieniędzy, bardzo dobry czas na otwieranie własnych działalności, ale po pełni, tak, czyli bo wcześniej jeszcze jest ten Merkury w koniunkcji do Plutona od jedenastego, nawet bym to od, dwu, od dwunastego kiedy, kiedy Merkury przejdzie do Twojego znaku. Widzę, że wodniki będą dużo rozmawiać, że będzie bardzo dużo rozmów, że będzie bardzo dużo y, spotkań wszelkiego rodzaju. Mogą to być także, może to być związane także z wyjazdami za granicę. Może tu chodzić o nowe współprace i nowe kooperacje, gdzie będzie można zarobić pieniądze, ale także coś nowego, coś innego, coś modnego, coś niecodziennego sprzyja Ci w, ka- w każdym bądź razie, bo Słońce jest do dwudziestego w Twoim znaku, czyli razem z tym Merkurym od jedenastego i razem ze Słońcem Słońce pozostaje do osiemnastego. Naprawdę najlepszy czas, jeżeli chodzi o podejmowanie takich bardzo ważnych życiowych decyzji. Cokolwiek robisz, czy partnerstwa, czy relacje, czy Ty, czy chcesz się uczyć, czy chcesz studiować, czy chcesz się przeprowadzać, czy chcesz wyjeżdżać, czy chcesz podjąć jakąś bardzo ważną decyzję zawodową związaną z nowoczesnością, z techniką, z digitalizacją, z czymś, z czymś niecodziennym, czy wyjście na social media, czy wyjście do, do internetu, radykalne zmiany. Tutaj widzę, że przeforsujesz te swoje pomysły i swoje idee. szesnastego uwaga, Słońce łączy się z Saturnem, dzień raczej taki bardzo depresyjny, smutny, czy też e, czasami sami wchodzimy w jakiś taki e, smętny nastrój, mamy złe myśli, czyli bym ten, ten dzień w ten dzień praktykowała moje pozytywne myślenie. Bardzo dobry dzień i następnie Słońce osiemnastego opuszcza Twój znak, czyli wykorzystajcie jeszcze bardzo dobra energia do osiemnastego lutego, ale to nic nie szkodzi, dlatego że przychodzi do ryb i ustawia się przed Tobą. Tu w znaku ryb znajduje się Wenus, także do dwudziestego i Słońce w znaku ryb od osiemnastego pozostanie cztery tygodnie i tu jest poprawa sytuacji finansowych. Pieniądze przyjdą z Twoich inspiracji, pieniądze przyjdą z Twoich hobby. Widzę, że Ty zarabiasz więcej pieniędzy. Wszyscy, którzy mają zawody czy profesje związane z pomaganiem, z innym, z leczeniem, z uzdrawianiem, z, pomoc, z pomocą osób starszych, czy też może to być związana jakaś opieka, szpitale, lekarze, ale przede wszystkim chodzi o Twoje pasje, o Twoje inspiracje. Wszyscy będą tutaj zarabiać pieniądze, dlatego że Wenus jest w wywyższeniu, najlepsza pozycja i Słońce pozostanie od osiemnastego cztery tygodnie. No bardzo dobry miesiąc. Uwaga tylko na początku przy tej pełni. Ta pełnia może być nieprzyjemna.
bo są nagłe i nieoczekiwane, nawet bym powiedziała szokujące wydarzenia. Dotyczy przede wszystkim osób, które są urodzone dookoła daty cztery, pięć, sześć, tak? Czyli te, te trzy dni, a reszta nie robiłabym coś gwałtownie, nie robiłabym nagle, ale także, po, ponieważ pełnia ukazuje to, co zostało ukryte, to jest też taki dzień oczyszczenia, że pewne osoby mogą się tutaj z Twojego życia ulotnić, ale to były osoby, które naprawdę Cię w jakiś sposób ograniczały, czy też było coś narzucane, że musiałeś się podporządkować, czy też jakieś osoby myślące za dużo o sobie, egoistyczne, zbyt egoistyczne, narcystyczne. <laughs> I z tych się trzeba uwolnić. I dwudziestego nów Księżyca w znaku Ryb, bardzo dobre aspekty, Merkury w sekstylu do Jowisza, Jowisz Ci sprzyja jeszcze do maja, tak, czyli planeta szczęścia, planeta ekspansji. I ten nów jest także przed Tobą. Chodzi o nowe sposoby zarabiania pieniędzy, chodzi o docenienie siebie, o zaakceptowanie siebie, kochanie siebie, pozwolenie sobie na to, aby tworzyć zabezpieczenia swoimi talentami, wykorzystać do tego swoje predyspozycje, aby pokochać siebie. I tutaj razem z Jowiszem i Wenus będzie podczas tego dnia przeskakiwała do znaku Barana i znowu ustawiała się korzystnie dla Ciebie. Razem z tą Wenus myślę, że wielu wodników zacznie się czegoś uczyć, zacznie się rozwijać. Bardzo dobry czas na zakładanie stron internetowych, na wychodzenie na social media, na robienie jakiegoś kursu reorientacji. Może niektórzy z Was kupią sobie jakiś mobil, czy to motor, czy auto. Wenus w znaku Barana, no to taka Wenus, która jedzie na motorze, bardzo wesoła, bardzo radosna. Ta Wenus będzie wodnikom dodawać dużo energii, dużo siły, dużo mocy, dużo odwagi. Bardzo dobry czas na pracę w grupach wszelkiego rodzaju. Wypadniesz dobrze, jeżeli masz jakieś prelekcje, czy występy, czy pokazy, czy organizujesz sam warsztaty, czy ty występujesz na, na przykład na social mediach, czy, czy w internecie, ale także dla osób, które uczą się, które rozwijają się, które robią jakieś kursy, czy też wyjeżdżają, no będzie tutaj czas także na to, aby poznać jakąś nową osobę, aby wejść w jakiś nowy związek, czy też nową relację, która będzie korzystna, nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany.
I nów Księżyca, to już mówiłam. Miesiąc kończymy takim zmiennym aspektem. dwudziestego pierwszego Merkury w Twoim znaku stoi w kwadracie do Urana i Merkury stoi w trygonie do, do Marsa. Ten Mars sprzyja Ci, tak? Czyli energia, siła, moc, odwagi, temat relacji, temat partnerstw, zakochania, spotykania. Także temat dziecka, to co wcześniej było trudnością z tym Marsem w biegu wstecznym, teraz będzie rozwiązywanie, rozwiązane, roz-, znajdzie się ro-, rozwiązanie na wszystkie trudności, bo, ponieważ ten Merkury wcześniej stoi w kwadracie do Urana, będziesz podejmował w Wodniku w tym miesiącu ważne decyzje. Bardzo ważne. Najpierw masz z tym Merkurym w koniunkcji do Plutona dziesiątego lutego może być tak, że były jakieś podejrzenia, były jakieś y, przemyślenia i teraz to się wszystko objawi, czy też to, co domyślałeś się, czy może czułeś, ale nie wierzyłeś, to be-, będzie to potwierdzone. I dla niektórych wodników oznacza to też razem z tą Wenus w znaku Barana, te wodniki, które są solo, na wejścia w nowe związki, w nowe relacje, miłość, romantyzm, wyjazdy. Dla osób starszych może to oznaczać nowe pomysły, nowa inspiracja, nowa idea, rozwój swoich hobby, rozwój swojego pas, swojej pasji, ale także, że wodniki przez cały miesiąc energia, siła i moc na pewno nie opuści. Jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji urodzin. Zapraszam do kontaktu, jeżeli chcecie wiedzieć, co czeka Was Plutonem, który będzie przychodził do Waszego znaku. Proszę o robienie terminów. Informacje znajdują się w opisie pod, pod nagraniem. Do horoskopu indywidualnego, dokładnego potrzebujemy datę, godzinę i miejsce urodzenia. Wszystkiego dobrego, pięknego lutego, wodniki.